Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. Ten film był zapowiedziany przez mój poprzedni film na tym kanale, dlatego dla wszystkich, którzy jeszcze go nie oglądali na temat znieczuliczy społecznej, zachęcam serdecznie do nadrobienia. W tym odcinku prosiłam Was o przesyłanie mi na maila Waszych niebezpiecznych sytuacji, które zdarzyły Wam się na ulicy po to, żebyśmy mogli tutaj wspólnie usiąść, przeczytać i pozastanawiać się, co jest tego przyczyną, jak to się stało, co w ogóle osoba, która była ofiarą w tej sytuacji mogła zrobić, co zrobiła. Bardzo chciałabym, żeby była to pewna forma podcastu, którego już kilka odcinków było na moim kanale. Dzisiaj jedynie stricte będzie o tych niebezpiecznych sytuacjach, które dostałam od Was na maila. Oczywiście ciągle możecie przesyłać je dalej, może jak będzie jeszcze więcej tych historii, to nagramy drugi taki odcinek. Nie wiem, ile nam zajdzie z czytaniem tych historii, a tymczasem co, nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania. Mam kawusie, możemy zaczynać. Przy historiach obiecywałam pełną anonimowość, dlatego zachowam sobie Wasze imiona dla siebie. Mam nadzieję, że tutaj poprzekręcaliście imiona, jak nie, to ja jeszcze będę je dodatkowo przekręcać, więc tutaj nie macie się o co martwić, zaczynamy, bo nie mamy czasu. Cześć! Kiedyś będąc na przystanku w Szczecinie, bodajże na bramie portowej, zobaczyłam pewną sytuację. Pani była dotykana przez dwóch panów, gdy tego nie chciała. Krzyczała i prosiła o pomoc, lecz nikt do niej nie podszedł. Zapytałam się więc moich znajomych, z którymi byłam tam, dlaczego nikt nie podejdzie. Każdy odpowiedział, że pani powinna radzić sobie sama, więc ja wzięłam moją przyjaciółkę i chciałyśmy podejść. Bardzo dobra sytuacja w ogóle. Uuu, no właśnie to jest to, o czym gadaliśmy po, w poprzednim odcinku, nikt nie podchodzi, bo też, jak bardzo dobrze mnie poprawialiście w komentarzach, no ludzie myślą, że zajmie się tym ktoś inny, albo że już ktoś się zajął, że nie ma co, że, że nasza pomoc jest tutaj zbędna. Nie, nigdy Wasza pomoc nie jest zbędna w takich sytuacjach, jest to naprawdę kluczowe i nie ma co liczyć na innych, liczcie przede wszystkim na siebie i w takich sytuacjach to Wy pokażcie, że, że jednak możecie pomóc, bo Wasza siła naprawdę ma moc. Nasi znajomi odmówili nam tego I powiedzieli, że nie wiadomo co jest z tej pani i że lepiej nie podchodzić. Wtedy nie wiedziałam za bardzo co robić, więc powiedziałam do znajomych, żeby poczekali, bo czekaliśmy na innych i żeby poczekali też na mnie, bo idę do toalety rzekomo. O, czyli skłamałaś. Najpewniej. Wtedy podeszłam do tej pani i zapytałam się jej, czy wszystko w porządku. Dołączyła się do mnie dwójka starszych chłopaków i też pytali, czy wszystko w porządku i tak dalej. Ta dwójka panów, którzy obmacywali tą paną się przestraszyli i uciekli po prostu. Aha, czyli jak podeszli, widzicie, w takich sytuacjach wystarczy to po prostu podejść, po prostu podejść i no wiadomo, nie jesteśmy w stanie przewidzieć zachowań drugiej strony, ale no tutaj wystarczyło po prostu podejść. Ale nigdy nie zapomnę tego, że nikt z moich znajomych i ludzi, którzy stali na przystanku nie chciał nawet pomóc, zapytać, że wszystko jest w porządku i czy pani nie potrzebuje pomocy. Myślę, że gdyby nie moja reakcja i tych chłopaków, to pani byłaby dalej obmacywana, co najgorsze mogłaby przejść do tak zwanego okwału. To właśnie jest nieczulica pomiędzy ludźmi. Człowiek człowiekowi nie pomoże, gdy drugi woła o pomoc. To moje doświadczenie, dzięki bardzo. Ja również Tobie bardzo serdecznie dziękuję za podzielenie się historią. Wiem, że trochę musiałaś na nią poczekać, ale zlekałam trochę z tym filmem, bo tak jak mówiłam, chciałam najpierw nagrać tamten. No, co i jakie wnioski z tego płyną? No, właśnie takie, że tak jak wcześniej wspominałam, jedna osoba i jednej pomocy wystarczy. Wystarczy, by naprawdę uratować niekiedy komuś życie. Naprawdę, naprawdę warto. Myślę, że tak spuentując, możemy przejść do następnej historii, bo nie mam tutaj co do dodania. Eee. Hej, w 2018 roku, mając 16 lat, wyszłam ze szkoły po zajęciach na główny przystanek w moim mieście. Była godzina 14.15, więc godzina szczytu na przystanku było pełno ludzi. No, biały dzień, godzina szczytu. Choruję na endometriozę, ale wtedy jeszcze tego nie wiedziałam. Dostałam ogromnych bóli na przystanku i chwilę później straciłam od nich przytomność. Ocknęłam się po chwili i nie pomógł mi dosłownie nikt. Ludzie patrzyli na mnie i szli sobie zadowoleni dalej. Ostatkim sił udało mi się zadzwonić do taty i to on zawiózł mnie do szpitala. Łącznie leżałam tam na ziemi oparte o jakiś sub z 20-25 minut. Nikt w tym czasie nie wpadł na pomysł, żeby chociaż spytać, czy wszystko ok. Rozumiecie to? Jezu, jest mi tak przykro, czytając takie historie. Jak! Ludzie! Jak! Dlaczego? Czy gdybyście wy byli w takiej sytuacji, to wy bylibyście zadowoleni, że nawet nikt nie podszedł, nie zbytać się, czy wszystko ok? Nie mogę sobie tego wyobrazić. Przystanek pełny ludzi. Pełny ludzi, godzina szczytu, moi drodzy. Ludzie są i wszyscy się tylko patrzą. To jest straszne. I płakać mi się chce naprawdę, kiedy słyszę takie historie. I mam nadzieję, że właśnie tym podcastem też trochę was ruszą te historie i wyciągniecie takie wnioski, że kurczę to nie jest normalne. To absolutnie nie jest normalne, żeby tak się działo. I ała, strasznie bolesne i w szczególności patrząc przez pryzmat na całe społeczeństwo, jak to wygląda w większości. Naprawdę jest mi strasznie. Czekam, bardzo czekam I też oczywiście na Wasze refleksje w komentarzach, czytając tę historię, bo jestem bardzo ciekawa waszego zdania. Czy również jesteście tak samo przerażeni, jak ja, kiedy to słyszycie? No przykro, przykro, strasznie to wygląda. Przechodzimy do następnej historii, bo bym tutaj siedziała i normalnie naprawdę zaraz się rozryczała ale się napije kawóz. Tu tutaj mamy długą historię, więc słuchajcie uważnie. Hejka! Piszę ze sprawą, która odbyła się we wrześniu 2023 roku. Przeszłam przez to ciężko, a policja nic nie zrobiła. Skąd ja o tym słyszałam? Żeby nakreślić sytuację, w sierpniu przeprowadziłam się do chłopaka. To chyba miało być w sierpniu. W sierpniu przeprowadziłam się do chłopaka, do innego miasta znanego mi, ponieważ moja rodzina się stąd wywodzi, lecz nie znałam tutaj nikogo poza moim wtedy wówczas chłopakiem, a obecnie narzeczonym. Jestem działaczką w ZHP i do tego sobotniego popołudnia skończyłam właśnie kurs pierwszej pomocy. Wracałam do domu i wyszłam za rogu koło przystanku. Postanowiłam, że opróżnię kieszenie się śmieci, które miałam i wyrzucę je do pobliskiego śmieci. śmieci. Lecz gdy obok niego była ławka, na której siedział on mój oprawca. Uuu, robi się niebezpiecznie. Przepraszam, że tak dziwnie to czytam, ale mało jest tutaj przecinków. Ja oczywiście to rozumiem, bo sama mam z tym problem, ale wiecie, po prostu ciężej to się czyta. Mając słuchawki na kablu, słuchałam dobrej muzyki. Myślałam, że w spokoju wrócę do domu i poczekam na narzeczonego, bo był na motorze, jednak ten człowiek zmienił moje życie na kilka następnych miesięcy. Zaczepiał mnie mówiąc, cytuję. Masz jakieś drobne piękna? Ja go olełam i poszłam dalej, co mu się nie spodobało. Szarpnął mnie, moją torbę i pociągając za słuchawki prawie wypadł mi telefon. Na co ja mu odpowiedziałam, nie mam odejść ode mnie. On stwierdził, że jest królem tej rozmowy i wziął mnie za rękę i zaczął do ucha mówić mi obleśne rzeczy. Z gwałtę do bólu, nikt nie będzie takiej już chciał, że zostawi po sobie ślady i wiele podobnych, o matko. Na co ja chcąc go odepchnąć i uciec jeszcze bardziej, weszłam w jego sidła. Zaczął mnie ciągnąć, a ja zaczęłam krzyczeć. Była to główna ulica miasta, wielu ludzi, którzy nie zwracali na mnie uwagi. Szłam z moim oprawcą jakieś 200 metrów, gdzie znalazł się budynek cerkwi. Ludzie mieli pogrzeb, zaczęłam krzyczeć z całej siły, żeby ktoś mi pomógł, bo ja go nie znam. Po czym pytali się mojego oprawcy, czy się znamy, on powiedział: tak, to moja siostra. Jest lekko stuknięta w głowie, nie wzięła dziś leków. Ale manipulacja. Na co ludzie odpowiadali? Biedna młoda kobieta, a już na hlain na pan chodzi. O matko. Straciłam wiarę w ludzi, a mój oprawca dalej się ze mną szarpał i mówił o rzeczy, które zrobi mi, jeśli się nie ogarnę. Doszłam z nim jakieś 900 metrów do głównego skrzyżowania, gdzie z balkonu poznał nieznajomy, mojego narzeczonego i zaczął biec ze swojego domu do mnie i zaczął go zbierać ode mnie. Bałam się bardzo, co się stanie, bo nie do końca wiedziałam, kim jestem znajomy i czym mogę ufać ludziom. Zabrał mojego oprawcę i kazał mu iść. A mi powiedział, żebym poczekała i pójdzie po rower i mnie odprowadzi, bo mój oprawca poszedł w kierunku mojego mieszkania i jakbym nie zna... Au, o matko. W pierwszej chwili chciałam uciec, ale nie miałam siły. Zadzwoniłam w panice i ze łzami w oczach do mojej siostry, która nie odebrała, bo jak się okazało, robiła zakupy. Od razu potem próbowałam się dodzwonić do mojego narzeczonego, lecz wtedy jechał na motorze i nie mógł odebrać. Zadzwoniłam do mamy, która próbowała mnie uspokoić, i powiedział, że zadzwoni do kogoś z rodziny, abym mnie odebrał. Lecz powiedziałam, że nie dam rady czekać i że chcesz zapaść się pod ziemię. To uczucie dobijało strasznie. Domyślam się. Znajomy mojego narzeczonego pokazał mi zdjęcia, że znam mojego narzeczonego i wie, gdzie mieszkamy. Doprowadził mnie pod klatkę i kazał mi zamknąć drzwi na klucz. Zamknąć drzwi na klucz i spróbować się uspokoić w domu. A on zadzwoni do mojego narzeczonego, jak tylko dał znać, że ten dojechał. Całą drogę się trzęsłam, pomimo że było bardzo gorąco. Czułam, że padłam w silny atak paniki i że sobie nie radzę. Jak doszłam do domu, w płaczu zadzwoniłam do mamy, a ta rozmawiała ze mną, aż zadzwonił mój narzeczony. Czekałam na przyjazd mojego narzeczonego. Bo on postanowił od razu, że wraca do domu, pomimo że miał zaplanowany wyjazd. Nie miałam siły jechać od razu na policję. Bałam się wyjść z domu i pojechałam kolejnego dnia, gdzie policja, za przeproszeniem, opluła mi twarz i nic nie zrobiła. Spisała tylko zeznania i tyle w temacie. Było to straszne uczucie, i do teraz boję się sama iść przez miasto. Zawsze muszę z kimś rozmawiać, bo cholernie boję się, że przez pierwsze cztery miesiące na studia. Odwoził mnie mój narzeczony i odbierał mnie z autobusu, bo bardzo się bałam o swoje życie fizyczne i psychiczne. Od tamtej pory noszę zawsze ze sobą gaz i skończyłam z kurs samoobrony, bo wiem, ile musiałam ucierpieć i tak bardzo się bałam zasnąć, bo miałam to przed oczami, miałam koszmary, z którymi się budziłam spocona, zaduszona, bo miałam przed oczami jego szyderczy uśmiech i jego oczy. Trzymajcie się kobiety i dziewczyny, pamiętajcie, zawsze mówcie komuś, co się dzieje od razu. Ta sytuacja wprawiła mnie w ciarki na całym ciele, i to dosłownie cała mam czuję się taka zaniepokojona, zakopotana o matko. Tak obrzydliwa sytuacja, począwszy od tego, co ten człowiek mówił ci do ucha, po to, jak policja nic nie zareagowała, przede wszystkim nie zareagowali żadni ludzie, nawet ci, którzy przychodziłaś i kiedy krzyczałaś o pomoc, oni stwierdzili, że a to tak, na pewno to jest świnięta siostra, która nie wzięła leków. Matko, jedyna. Bardzo dobrze jedynie wynika z tej historii, że masz teraz przy sobie zawsze coś do samoobrony. Tak jak wspominałam w poprzednim filmie, Gazpieprzowie jest naprawdę bardzo ważny, oraz że przeszłaś kurs samoobrony. A z tym, co się działo, jedynie co mogę Ci powiedzieć, to że bardzo Ci współczuję, wysyłam dużo wsparcia, dużo siły. Mam nadzieję i życzę Tobie tego, żeby ani razu taka sytuacja się nie powtórzyła już w Twoim życiu. Nie wiem, co powiedzieć, straszne to jest. Naprawdę jest to straszne i tych sytuacji jest naprawdę znacznie, znacznie więcej. I mówiąc o tym głośno, my możemy chociaż trochę zbudzić temat zainteresowania i cokolwiek z tym poradzić. A tobie, koleżanko nasza, wiem jak można imię, ale nie będę do ciebie się zwracać, bo obiecałam, jak już mówiłam, anonimowość. Bardzo ci współczuję i mam nadzieję, że przejdziesz proces terapeutyczny tak, jak być powinno, i uda ci się jednak kiedyś pokonać te swoje lęki, z którymi aktualnie się zmagasz. Strasznie chwytające za serce te wasze historie. Mam tutaj jeszcze ostatnią historię na dzisiaj i dzisiaj na niej poprzestaniemy, oczywiście tak jak wspominałam macie maila podanego tutaj, piszcie historię, oczywiście ten mail jest jeszcze w opisie filmu, piszcie Wasze historie, będziemy częściej siadać, rozmawiać i opowiadać, bo niech więcej osób się o nich dowie. Hej Ola, oglądałam przed chwilą Twój film o znieczulicy i w 100% się z nim zgadzam, tak jak prosiłaś napiszę swoją historię, bardzo dziękuję. W czerwcu tego roku byłam w katedrze w Gnieźnie i po mszy mieliśmy jechać dalej na pola lednickie. Kiedy czekaliśmy na naszą grupę, aż opiekunowie coś załatwią, zobaczyliśmy, że jakiś mężczyzna stał na środku placu przed katedrą i zaczął coś krzyczeć. Potem padł na kolana. Nagle cały tłum zaczął patrzeć w jego stronę, ale nikt nie wiedział co zrobić, i wtedy mężczyzna dostał drgawek. Tutaj jest w że była to podaczka półalkoholowa. Jedna z opiekunek naszej grupy i jeszcze kilka osób pomogło temu panu. I powiem szczerze, zawsze myślałam, że pomogę w takiej sytuacji, ale wtedy tego nie zrobiłam. Myślę, że było to z kilku powodów. Po pierwsze, bałam się. To to, o czym mówiliśmy w poprzednim filmie. Ja ogólnie boję się tych pijanych osób. Bo wiem, co mogą mi zrobić. Po drugie, nikt nigdy nie nauczył mnie, jak reagować w takiej sytuacji, i to jest, uważam, temat zamiatany pod dywan w szkołach. Fajnie, że umiem ułożyć poszkodowanego w pozycji bezpiecznej i znam numery alarm alarmowe, ale co zrobić właśnie w sytuacjach takich, jak atak padaczki? Dziękuję za to, że nagłaśniasz takie tematy. Naprawdę warto. Ojej! I widzicie, tutaj mamy z kolei inną sytuację, bo tutaj mamy sytuację od perspektywy osoby, która nie pomogła, a myślała, że pomoże. Bo tak jak też y, można się domyślać, możemy sobie gdybać, że oczywiście, żebyśmy pomogli, oczywiście, ale nigdy nie wiemy, jak zachowamy się w takiej sytuacji. Może pokonać nas strach, może pokonać nas niewiedza, tak jak właśnie jest w tej sytuacji, i co w takiej sytuacji zrobić. Dobrze, że było tam więcej osób, które zareagowało, ale gdyby nie zareagowali, moi drodzy, naprawdę wystarczy ten telefon, o którym tak głośno, jak to mówisz, że się mówi w sensie no, że po prostu się mówi jako jedynym to wystarczy ten telefon w sytuacji, kiedy nikt nie podejdzie, nie pomoże, nie musicie się nawet zbliżać ani o krok od tej osoby, nawet jeśli się jej boicie, bo nie wiecie, bo może być to osoba nieobliczalna, nie wiecie, jak się zachować. Podchodzicie z bezpiecznej odległości, wyciągacie telefon, dzwonicie po służby, możecie poczekać, najlepiej jakbyście poczekali, aż przyjadą, no i, i to tyle. I tylko tyle i aż tyle. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które podzieliły się historii do tego podcastu. Mam nadzieję, że taka forma filmu Wam się spodobała. Bardzo bardzo, bardzo w ogóle Wam dziękuję za to, że jesteście aż tak zaangażowali. Strasznie to doceniam, bo tak jak zawsze wspominam, ja może sama jedna tego nie zmienię, życia nie zmienię, świata nie zmienię, ale nie nagłaśniając problem, możemy, możemy chociaż czuć, że coś robimy w tym temacie i więcej osób o tym usłyszy. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapeczki w górę. Trzymaj się, do zobaczenia już niedługo. Buziaki! Heo!